Dzień dobry kochani, dzisiaj mam dla Was pyszny i zdrowy dodatek do herbaty z pigwowca. Na początku musimy je umyć dokładnie i kroimy na kawałki. Oczyszczamy z pestek, tak pokrojone musimy poszatkować na mniejsze kawałki lub pociąć na malutką kostkę. Pigwowiec jest dosyć twardy, dlatego ciężko się to robi. Dlatego ja postanowiłem, że użyję Thermomixa, nakładki do krojenia, którą bardzo łatwo się montuje i momentalnie, szybko i sprawnie mam gotowe kawałki do słoików. Zobaczcie, jak pięknie się wszystko pocięło. Idealnie. Do przekładania używamy cukru lub miodu. Ja użyłem miód, kupiliśmy go prosto z pasieki w Grecji, który robi się już coraz gęstszy, ale jaki jest dobry. Naszą wyprawę do Grecji możecie zobaczyć na naszym kanale YouTube. Zachęcam, warto. Wrzucamy kilka łyżek pigwowca, zalewamy kilkoma łyżkami miodu i tak na zmianę. Odstawiamy na 2-3 dni i już możemy używać go do herbaty w tak zimne dni. Smacznego i do zobaczenia.